Dzisiaj nie będę mówił o emocjonującej debacie w Izbie Reprezentantów na temat impeachmentu. Dzisiaj o gorącym Bliskim Wschodzie. Kilkanaście godzin temu Izrael zbombardował pozycje irańskie w wschodniej Syrii. Zginęło co najmniej kilkanaście osób. Źródła różne dane podają. Także od czwartego stycznia toczy się dramat załogi południowo-koreańskiego tankowca zajętego przez Korpus Strażników Rewolucji. W tej chwili tankowiec wraz z załogą znajduje się w Bandar Abbas. Powód zajęcia supertankowca to środowisko, zanieczyszczenie. O, już teraz wiadomo, że chodzi o pieniądze, zamrożone aktywa irańskie w, w południowej Korei, siedem miliardów dolarów. No i Iran stawia żądania, żeby szybko te aktywa odmrozić. Aktywa zostały zamrożone z powodu sankcji amerykańskich. Jeszcze do niedawna, do maja dwutysięcznego roku Południowa Korea kupowała irańską ropę. Zapewne obydwie strony czeka długie, męczące negocjacje.